No i witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku, a dokładnie dwudziestego szóstego września o godzinie około ósmej trzydzieści przyjechaliśmy do lasu. No i tak przez te pierwsze piętnaście minut widzimy, że w lesie bardzo sucho było. Dzisiaj w nocy dopiero coś popadało. Ma dzisiaj padać, jutro ma padać, więc pewnie grzybki nam się znowu wysypią, ale na razie ciężko będzie coś znaleźć. Jak tylko coś się pokaże, to Wam pokażę. <laughs> Nie gadamy, idziemy szukać. No i dwadzieścia trzydzieści metrów dalej pojawił się nam pierwszy podgrzybek. Tu widzę jest drugi, taki mocno wysuszony. Ten jeszcze może się nada. Zobaczymy. No, tak średnio. Nie jest to za świeży grzyb. Piaskowiec modrzek tym razem. Podgrzybków nie ma. Chodzimy, szukamy. Ale piaskowiec modrzek jak najbardziej. Taki. I zobaczcie, jaki sobie tutaj prawdziwek urósł. Przy takiej ścieżce. Praktycznie. I bierzemy. No, wydaje się być solidny, twardy. No, kurczę, standardowo jakaś dziurka musi być, ale ładny. Taki brązowiutki, czerwoniutki. A tu obok jakiś, jakiś inny. No i tak, idziemy sobie w tamtą stronę. Ania tutaj kroi nóżkę. Co się okazuje? No, zdrowy, bo taki twardy, fajny.
Zdrowy.
Czyli, czyli może warto jeszcze posiedzieć w tym lesie. Ale na pewno sobie dzisiaj skoczymy jeszcze na rydze. Zerkniemy w ten lasek u nas tam, co jest też niedaleko naszej działki, więc myślę jeszcze z pół godzinki pośmigamy po lesie i będziemy się zbierać, bo ma dzisiaj padać. Mówię, zapowiadali solidne deszcze. No akurat wczoraj naszą miejscowość Grodzisk ominęło, ale tak, to dzisiaj ludzi mało przynajmniej. <laughs>
No, nie ma tłumów.
No w ogóle Ania się w końcu odezwała.
O, tak w sumie powiedziałem, że jestem z tobą, a ci nie było cały czas słychać wcześniej.
Już jestem.
Czekaj, bo tutaj jakiś grzybek rośnie. Nie, to liść. No zobaczcie, Ania tutaj znalazła takiego ładnego podgrzybka. Trochę się pozabarwiał.
N.
Zdrowy, no. Wingardium Leviosa.
Leviosa.
Działa i tak, moje też. No dobra. Słuchajcie, jesteśmy tu raptem pięć minut. I już mamy prawie, że pół kosza zapełnione.
Nie trafiłam.
<laughs> A nie, nie trafiła. Mamy już pół koszyka zapełnione opienkami. Tam na dnie mamy trochę tych prawdziwków. No i tak.
Grzyb.
No i zbieramy już, no. Ładnie takie jeszcze większe sztuki wynajduję. Trzeba się rozejrzeć dobrze na tym zrębie. No i, i pójdziemy jeszcze poszukać. Podjechaliśmy sobie na naszą działkę i poszukujemy rydzów. Tutaj może pokażemy jeszcze teraz, zanim podniesiemy pierwszą sztukę mleczaja. Zobaczcie, tyle udało nam się opieniek nazbierać. Tam na dole, jak już mówiłem, mamy wcześniej pozbierane grzybki. No a tutaj sobie rośnie mleczaj.
O, tu jest drugi.
No, takie właśnie małe sztuki okazują się, że okazuje się, że nie są robaczywe. W tych uszkodzonych miejscach będzie nam się barwił na kolor zielony. A po przecięciu, <clears throat> no tutaj jest druga taka sztuka mała.
Możesz?
I właśnie one, ta, one tak w tej, właśnie one tak w tej trawie sobie rosną, że trzeba nieraz po prostu poszukać, bo
Też może?
w koło jest ich tu trochę. Wczoraj ich trochę też do domu przywiozłem, ale no i jest robaczywy dalej. Utnij tam przy samym końcu. No i będzie robaczywy w pół. Trzeba wyciąć ogonek i może jeszcze coś tam się da skroić. No tutaj zaraz obok sobie rośnie kolejna taka sztuka. Raczej będzie robaczywa.
Jaki wielki.
No Ania tutaj go nam ciachnie. No jest robaczywy.
O!
Ale słuchajcie, nie ma co się poddawać, bo jednak te mleczaje są smakowitymi grzybkami. I znów to samo. Tu na obrzeżach jest cały zdrowy, a robaczki sobie wędrują tu. Tutaj mamy, myślę, stuprocentową pewność, że będzie zdrowy.
Zakopiemy. Zobaczcie, mi się tak nadłamał i tutaj ani jednego robaczka nie znajdziemy w nóżce. Z racji tego, że nie zdążyły jeszcze go po prostu zaatakować. A wszystkie te większe sztuki, no niestety krojone. Nie padało, to chociaż te rydze i e, te kilka sztuk prawdziwków nas dzisiaj zbawiają, że tak powiem. Też miałem dla was przygotowaną niespodziankę. Chciałem rozpalić ognisko i zrobić te rydze na masełku. Słuchajcie, łoś tu chodzi z nami. Biedny. Ani się szkoda zrobiło.
Ja myślę, że musimy stąd odejść. O Boże, jaki biedny. Idziemy stąd, żeby go nie denerwować, nie stresować.
No.
Chodźmy.
<laughs> To ci.
O, już się wystraszyłam.
No. A mówimy, co tak? Jakiś pies? Jakaś lama? Tak łe, łe.
Albo jakiś ptak,
Ale co dziwne, może to była mama łosi. Nie wiem. Ale to pewnie jeden z tych łosi, które,
którego poroże znaleźliśmy.
którego znaleźliśmy po poroże. O, coś czuję, że będziemy zbierać kasiurę na lizawkę dla łosia. Jeżeli podoba wam się pomysł, to zostawcie łapkę w górę. A my tym oto akcentem będziemy kończyć dzisiejsze nasze zbiory. Mamy cały prawie że koszyk. Nie ma tych grzybów szlachetnych, ale opieniek i rydzy troszkę, troszkę udało się pozbierać. Boże, biedny ten łoś, nie?
No szkoda mi się go zrobiło, strasznie.
Kurczę.
Biegł przez te krzaki, przez te drzewa.
No, no.
A nie przecież nie chcieliśmy mu nic zrobić.
Tak, tak.
W sumie sami się wystraszyliśmy, że coś wyskoczyło.
Mi to serce to wali tak, bo szczerze myślałem, że to będzie jakiś, nie wiem, ptak tak robi, a to kurczę łoś.
<laughs> No przecież. A to łoś, no.
Dobra, z naszej strony będzie tyle. Jeżeli filmik się podobał, zostawcie nam łapkę w górę. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji e, naszego kanału. A z naszej strony tyle. Trzymajcie się, cześć. On tu ciągle jest.